No słuchajcie, robi się naprawdę ciekawie. Często ludzie pytają mnie, co bym robił, gdybym nie śpiewał. I właśnie spełniam to moje drugie marzenie. Zawsze zamierzałem zostać wikingiem. Jaskiniowcem, jak to woli. Pozdrawiam mamę i tatę. Jestem bezpieczny. Na końcu świata. Cześć wszystkim z tej strony. Może wam się wydawać, że kłamię, ale Dawid Kwiatkowski wciąż. Pozdrawiam was serdecznie z planu The Voice Kids. Będziecie mieli co oglądać. Bardzo trudne życie wikinga. Kochani, pytacie, co u mnie. Jak widzicie, wszystko po staremu, nic nadzwyczajnego. E, nudy ogólnie. Kręcimy dalej, już końcówka. Nie zatrzymujemy się, jesteśmy w pięknym Kazimierzu Dolnym. Ludzie, którzy widzą mnie, zadają sobie pytanie, o co mu chodzi. No ale jest pięknie. Zobaczcie, wszyscy się bawią. Jest bosko, jakby to powiedział mój brat Michał.